Tynkować każdy może. Tyle tylko, że jeden trochę lepiej, a drugi trochę gorzej. My etap pod tytułem Trochę gorzej mamy już za sobą. Poczyniliśmy o tym nawet film taki jeden na YouTubie, w którym popełniliśmy wszystkie możliwe błędy związane z tynkowaniem.
A w tym odcinku pokażemy, że tynkowanie wcale nie jest takie straszne i tynkować może każdy, pod warunkiem, że obejrzy ten film.
Teoretycznie materiałów o wykonywaniu tynków cementowo-wapiennych na YouTubie jest całe multum, lepszych, gorszych, natomiast jest jedna pozycja wybitna naszym <laughs> zdaniem, mianowicie pozycja o tym, jakie błędy można popełnić przy wykonywaniu tych tynków i jest to pozycja naszego autorstwa. Jesteśmy świeżo po obejrzeniu tego filmu, polecamy. Wyciągnęliśmy nauki z tamtych doświadczeń i w tym filmie pokażemy, jak te tynki wykonać szybciej, z głową i z lepszym efektem. To znaczy, no, w miarę, na miarę naszych możliwości. O! I oczywiście też jak u nas nie uniknęliśmy popełnienia kolejnych błędów, które również chcemy Wam w tym odcinku pokazać.
Na tym filmie już za momencik pokażemy Wam wszystkie techniki i wszystkie materiały, których używaliśmy. Natomiast proponuję, żebyśmy się przyjrzeli tej ścianie, zanim ona została wytynkowana i jak ona wyglądała. Jak widać, różnica jest dość duża, a miejscami wynosiła ona do sześciu centymetrów, więc musieliśmy to wszystko poprostować i teraz tak ktoś mógłby powiedzieć, że mogliśmy to zrobić po prostu do płaszczyzny. Otóż nie mogliśmy, dlatego że ta ściana była wygięta w łuk i ten największy ubytek był po prostu na środku. Jako że mogą na ten film trafić osoby, które nie są zaznajomione z tematem, chciałbym przypomnieć, jak wygląda tynk cementowo-wapienny i z jakich składa się warstw. Otóż pierwsza warstwa jest to taka warstwa podkładowa, jest to wrzutka, później następuje wykonanie narzutu, czyli tej części głównej i później na to można położyć tak zwaną szlichtę, czyli taką warstwę finiszową. I pod poprzednim filmem, zresztą nie tylko pod tym poprzednim, ale jeszcze pod innymi filmami, znalazły się osoby, które kwestionowały istnienie tynków trójwarstwowych, co więcej mieniły się profesjonalistami w temacie. No więc ja, aha, jeszcze odsyłałem mnie do takiej bardzo mądrej książki pewnej, więc ja tą książkę chciałbym przytoczyć i pokazać, co tam jest napisane. A książka to poradnik majstra budowlanego, która to książka omawia różne tematy związane z budową i znajdujemy w niej taki rozdział, który nazywa się Roboty tynkowe i okładzinowe. A wewnątrz tego rozdziału czytamy, że tynki dzielą się na jednowarstwowe, dwuwarstwowe, trójwarstwowe, składające się z dwóch warstw jak w tynkach dwuwarstwowych i trzeciej wierzchniej warstwy w postaci gładzi. I to jest właśnie nasza szlichta. A przechodząc już do prac, to etap pierwszy, czyli osadzanie listew tynkarskich, czyli jak sobie pościelesz, tak się wyśpisz. Wielokrotnie się przekonaliśmy, że takie precyzyjne mierzenie ma sens i precyzyjne wyznaczanie sobie miejsc odniesienia Dlatego, że to się po prostu w sposób bezpośredni przekłada na efekt końcowy. Używamy lasera płaszczyznowego, wyznaczyliśmy sobie kąty proste do tej nowej ściany z gazobetonu, no bo nie łudziliśmy się, że tutaj jesteśmy w stanie uzyskać kąty proste pomiędzy wszystkimi ścianami. Także wymierzyliśmy sobie to bardzo precyzyjnie i no tak jak wspominałem, okazało się, że ta ściana ma takie siodło, na środku jest wygięta w łuk, więc tu już wiedziałem, że <laughs> będzie trochę z tym walki. I dodatkowo oczywiście, tak jak mówiłem, był odchył, gdzie ściana jakby leciała do środka pomieszczenia, nazwijmy to brzydko. Mocowaliśmy sobie listwy tynkarskie na kleju do styropianu, to już przećwiczyliśmy wcześniej i to się fajnie sprawdzało. Tym razem jakaś tam szara resztka, która nam została od klejenia styropianu na elewacji. Jeśli chodzi o same listwy, były to listwy sześć milimetrów i tutaj wielkie podziękowanie dla naszych widzów, bo udało nam się zaoszczędzić na nich sporo pieniędzy. Okazało się, że w P S B Mrówka te listwy kosztują jedną czwartą tego, co w Castoramie i w Leroy. Taka podpowiedź wykonawcza, że zawsze sobie warto sprawdzić, czy dana listwa jest prosta i w przypadku listew tynkarskich to jest może mniejszy problem, bo ją idzie dosyć łatwo naprostować na ścianie. Natomiast te listwy, które stanowią kątowniki, warto dokładnie sprawdzić z każdej strony, bo my z tym już walczymy po raz któryś i nadal jeszcze tutaj mieliśmy z tym problem. Po prostu chodzi o to, że te listwy jak stoją na regałach w markecie, to one stoją w pionie i ulegają zgięciu w łuk. Jak już listwy są poobsadzane, to możemy zacząć od wykonania obrzutki. Obrzutka to jest taka warstwa podkładowa, która jest warstwą szczepną i ona może występować, ale nie musi. Natomiast na takich ścianach jak my mieliśmy, czyli ścianach bardzo zróżnicowanych, ścianach betonowych i w kiepskim stanie, nazwijmy to, obrzutka jest warstwą absolutnie konieczną. W naszym przypadku używaliśmy tynku Kreisela i była to obrzutka pięćset pięćdziesiąt oraz narzut, do którego za chwilę przejdziemy, oznaczony numerem pięćset sześćdziesiąt. Użyliśmy takiego, takiego gotowego tynku, dlatego, że
Bo jesteśmy leniwi i mamy złe doświadczenia z tynkami, które sami sobie przygotowywaliśmy, bo wtedy się okazało, że te tynki nie do końca są takie, jakbyśmy chcieli. A gotowy tynk taki z worka ma taką przewagę, iż łatwo go sobie tutaj przetransportować, a przypominam, że my jesteśmy w piwnicy, co więcej, do tej piwnicy dostajemy się po drabinie, więc no. Noszenie worków też nie jest przyjemne, ale jest do ogarnięcia. Natomiast tak, wiadomo. <laughs> Drugi plus takiego gotowego tynku to jest przede wszystkim to, że tam mamy stałą proporcję tych wszystkich piasków, cementu, wapna, więc za każdym razem wiemy, co dostaniemy jako finalny produkt. A przy tym samodzielnym mieszaniu, no to bywało różnie z tymi proporcjami.
No i przede wszystkim można to łatwo przygotowywać, tak, bo przygotowujemy to mieszadłem i możemy sobie przygotować w zasadzie dowolną ilość, bo jeżeli będziemy potrzebowali pół worka albo jedną trzecią worka, to również to przygotujemy. A mieszanie tynku samodzielnie z wszystkich składowych, że tak powiem, to niestety raczej odbywa się na szypy. W związku z tym w małych ilościach jest średnio wykonalne, żeby miało podobny skład jak to w dużych. Już przy okazji tego odcinka o prostowaniu ściany wspominałem o dwóch technikach tynkowania i o, nazwałem ją umownie polską i brytyjską, bo jest używana głównie na wyspach oraz tam, gdzie Brytyjczycy mieli wpływ na sztukę budowlaną, czyli głównie w ich byłych koloniach. Mianowicie polega to na tym, że w wersji polskiej narzucamy materiał na ścianę przy pomocy kielni, natomiast w wersji brytyjskiej materiał naciągamy przy pomocy pacy. No i tutaj ponownie ćwiczyliśmy temat. Za chwilę zobaczycie, jak to wyglądało w przypadku narzutu, ale w przypadku obrzutki jeszcze rzucałem kielnią. Ten materiał jest rzadszy, da się go tam powiedzmy rozprowadzić. Natomiast finał finałów i tak, i tak przeciągałem to kielnią, e, przepraszam, pacą zębatą po to, żeby uzyskać nierównomierną strukturę, ale w miarę mm, jakby pokryć płaszczyznę. Historię tej ściany z przejściem za chwilę poznacie, natomiast tutaj tylko zaznaczę, że używałem wyłącznie pacy zębatej i to z małym zębem, bo musiałem uzyskać bardzo cieniutką warstwę tego, tej obrzutki. Następną warstwą po obrzutce jest narzut. I teraz tu jest, uwaga, proszę się skupić, bardzo ważna kwestia. Na każdym tynku, który kupicie, macie napisaną maksymalną i minimalną grubość tego tynku, jaką według producenta da się z niego wykonać. To według producenta jest kluczowe.
<laughs>
W naszym przypadku, tak jak wspomniałem na początku filmu, mieliśmy sytuację, że w niektórych miejscach mieliśmy, musieli, ta nasza warstwa, którą musieliśmy wykonać, miała sześć centymetrów.
A czasami miała poniżej tego minimalnego, deklarowanego przez producenta grubości.
Tak, w przypadku tego postynku pięćset sześćdziesiąt tam jest osiem do dwudziestu. Czyli jak już widać, z jednej strony przekroczyliśmy tą grubość trzykrotnie, a z drugiej strony, będąc z wami zupełnie szczerymi, to prawie na minus byśmy musieli zejść. Znaczy mieliśmy takie miejsca, gdzie po podczyszczeniu ściany i tak dalej, tak naprawdę tego tynku mieliśmy milimetr. No nie były duże miejsca, ale mieliśmy takie miejsca. I to nie była ta ściana tutaj, tylko ta ściana tam, za chwilę do tego dojdziemy. W związku z tym musieliśmy wymyślić rozwiązanie, które umożliwi wykonanie takiego tynku. I w przypadku, kiedy musimy przekroczyć warstwę na plus, to teoretycznie
I jest to łatwiejsze, bo po prostu możemy to zrobić na dwa razy, czyli najpierw zrobimy pierwszy narzut, a potem zrobimy narzut kolejny. I tak do skutku, jeżeli mamy więcej niż te sześć centymetrów.
No, jeżeli mamy sześć centymetrów, to i tak dokładnie, to już jest trzy razy.
Trzy razy.
Także jak ktoś ma więcej niż sześć centymetrów, to szczerze mówiąc warto się zastanowić, czy aby jednak przedścianki sobie nie postawić tam przed tym. Natomiast sprawa jest trudniejsza, jeżeli musimy przekroczyć tą grubość tynku w drugą stronę, czyli wykonać bardzo cienką warstwę tynku. Tego z zasady się nie robi, bo w przypadku takich cienkich warstw po prostu kładzie się jakąś gładź albo coś takiego.
Bo ten tynk po prostu nie będzie chciał się tam trzymać.
Nawet nie będzie chciał się tam przylepić, po prostu przeciągnięcie pacą i on odpadnie. Ale my oczywiście mieliśmy tą ścianę, która w jednym miejscu miała trzy centymetry, a w drugim miała milimetr, a w, na większości ściany było sześć milimetrów, czyli grubość listew tynkarskich, które używaliśmy.
Milimetr.
W związku z tym skorzystaliśmy z rady, którą podpowiedział nam jeden z widzów. Mianowicie podpowiedział nam, że firma Mapei ma taki produkt, który nazywa się bodajże Planicrete, jeżeli to poprawnie wymawiam, i jest to dodatek do tynku lateksowy, który powoduje, że ten tynk się rewelacyjnie klei.
My wcześniej nie mieliśmy doświadczeń z tym Mapejem, więc tak troszeczkę tutaj mieliśmy w ramach eksperymentu zakupiliśmy ten produkt. No i co? Jak myślicie, eksperyment się udał?
Zanim przejdziemy do rozwiązania zagadki Mapeja, to chciałbym jeszcze zaznaczyć jedną rzecz, o której chyba wcześniej nie wspomnieliśmy, a mianowicie, że powierzchnię przed nakładaniem warstw należy zwilżać i to dosyć solidnie. Robiliśmy to zarówno przed obrzutką, jak i przed kolejnymi warstwami. I robimy to po to przede wszystkim, żeby spowolnić proces odbierania wody z zaprawy przez ścianę, no bo ta woda ma być użyta do wiązania tejże zaprawy. Jeżeli ta woda zostanie za szybko odciągnięta, no to tynk nam po prostu odpadnie. Jeśli chodzi o samą mechanikę wykonywania narzutu, właśnie, jeśli chodzi o nazewnictwo, no to jak widać u nas sformułowanie narzut się nie sprawdza, bo używaliśmy pacy do tak naprawdę, nazwijmy to, naciągania tynku na ścianę, czyli to, co nazwałem metodą brytyjską. Moim zdaniem jest to rozwiązanie znacznie lepsze i w momencie, kiedy już doszedłem do jakiejś tam wprawy, tutaj oglądacie chyba pierwszy odcinek, który robiłem, więc może jeszcze tej wprawy nie widać, ale w momencie, kiedy doszedłem do wprawy, stwierdziłem, że nie ma powrotu. Jeżeli ktoś się nauczy nakładać tynk pacą, to w zasadzie robi to moim zdaniem szybciej i robi to z mniejszym bajzlem wokół siebie i również wrzuca mniej tynku na siebie. Jeśli chodzi o jakieś podpowiedzi dla osób, które chciałyby coś takiego zrobić, a nie miały z tym do czynienia, no to idea jest taka, żeby dołożyć tego tynku tyle, żeby był troszeczkę po, jakby wystawał przed listwy, bo zaraz zobaczycie dlaczego. Natomiast oczywiście nie chodzi też o to, żebyśmy tutaj wypracowali idealną powierzchnię, ani nie chodzi też o to, żeby faktycznie nie pozostała żadna dziurka, bo to będzie można uzupełnić, co za chwilę pokażę.
Zamiast się tu majster rozgadywać, to lepiej łap się za łatę, bo trzeba nadmiar towaru ściągać, bo oczywiście jak przy całej pracy z tynkami decydujący jest ten tak zwany timing, czyli wszystko musi nastąpić w odpowiednim momencie. Odpowiedni moment wynikał niejako z odległości, jakie mieliśmy pomiędzy poszczególnymi listwami tynkarskimi. Czyli to było około metr dziesięć, bo łatę do ściągania mamy metr osiemdziesiąt i tutaj stwierdziliśmy, że te metr dziesięć to będzie taka odpowiednia odległość do, do pracy z łatą i do pracy z tynkiem. No więc jak narzuciliśmy sobie materiał między dwoma takimi listwami, no to to okazywało się, że jest właśnie idealny moment do tego, żeby po zakończeniu narzutu od razu brać się za ściąganie. Do ściągania używaliśmy oczywiście łaty H. Jest to taki typ łaty, który po prostu ma kształt w przekroju litery H. Dlaczego akurat takiej łaty? To w sumie nie wiem, oczywiście Dawid po prostu taką łatę zakupił, więc pewnie wiedział, że takiej łaty do tego się używa. Ja po jakimś czasie dopiero obserwując, jak on z tym pracował, to doszłam do wniosku, że to jest w sumie całkiem zmyślne narzędzie. Po pierwsze, łatwo można ją sobie trzymać, a po drugie, jak się ją ciągnie od dołu do góry, to ona ma tam taki właśnie ten fartuszek w brzuszku H, do którego spada nam nadmiar tego tynku. I później ten nadmiar bierzemy z powrotem do kistry, zrzucamy, przemieszamy i wiecie, i dzięki temu yy, nie marnujemy wszystkiego, co gdyby nie ten brzuszek, to spadałoby nam na ziemię. A jakby nam spadło na ziemię, to za chwilę by się gdzieś tam do, do, dołożyły do tego jakieś kamyczki, brudy, syfy i mogłoby nam się to wszystko w tym naszym tynku później niezbyt przyjemnie ciągnąć. Oczywiście nie ma najmniejszych szans, że przy pracy, przy takim nakładaniu czy ściąganiu e, unikniemy tego, że ten tynk nam spada na ziemię. No więc warto sobie tutaj pamiętać, żeby przed każdą pracą pozamiatać, żeby właśnie jak ten tynk nam spadnie, to żeby było tam jak najmniej syfu i żeby po prostu można było z powrotem ten tynk wrzucić do kistry, ponownie go przemieszać i, i dzięki temu no, oszczędzać tego materiału, bo, bo właściwie no co, no on tyle tylko, że spadł. Jeżeli nie mamy tam żadnych kamyków ani niczego takiego, no to on idealnie nadaje się do tego, żeby dalej z nim pracować.
Yy, oczywiście, jeżeli nie leży na tej podłodze zbyt długo. Yy, tak jak Dawid wspominał wcześniej, za pierwszym narzutem absolutnie nie dążymy do tego, żeby tą yy, idealną tutaj powierzchnię uzyskać z jednej prostej przyczyny. My za chwilę dopiero przy pierwszym ściągnięciu pokazuje się, ile jeszcze materiału i w których miejscach musimy dorzucić na tą ścianę. Tak samo jak Dawid też wspominał, ważne jest, żeby mieć taką troszeczkę górkę tego materiału ponad listwy tynkarskie, bo jak prowadzimy sobie tą naszą łatę po, po listwach i ją tak zaciągamy sobie właśnie tymi ruchami niczym w jakimś tańcu egzotycznym, no to dopiero wtedy widać, gdzie ten gdzie tego towaru należy dołożyć, a gdzie go mamy za mało, a gdzie za dużo. No bo tam, gdzie nie mamy tych właśnie takich kresek od prowadzenia listwy, to oznacza, że po prostu towaru jest za mało i tam należy go dołożyć. No i tak za każdym razem dążymy do tego, żeby cała powierzchnia była upstrzona tymi naszymi kreseczkami, bo to oznacza, że wszędzie tego materiału już mamy odpowiednio dużo, słowo klucz odpowiednio, i możemy powoli zaraz zaczynać zabierać się za kolejny etap pracy.
Do tego etapu radzę się naprawdę mocno przyłożyć, bo jakość jego wykonania bezpośrednio wpływa na to, co wydarzy się w kolejnym etapie. Natomiast oczywiście to nie jest tak, że nie da się już nic później skorygować, więc jeżeli jakieś tam niedoskonałości się pojawią, no to będzie można jeszcze je troszeczkę poprawić w kolejnym etapie.
Kolejny etap naszych prac można by określić takim podtytułem: kto późno przychodzi, ten sam sobie szkodzi. W rozwinięciu, kto późno wyciąga listwy tynkarskie, ten ma dużo więcej roboty i dużo gorszy efekt. Otóż możecie się spotkać z takimi opiniami, że listwę powinno się wyciągać w odpowiednim momencie. Tylko pytanie, co ten odpowiedni moment oznacza? No my gdzieś tam się spotkaliśmy z taką teorią, że jak ten tynk będzie już trochę podeschnięty. W naszym przypadku oznaczało to, że wyciągaliśmy te listwy kolejnego dnia, bo jak przychodziliśmy tu po pracy, było już późno, nie było jak czekać, żeby to sobie zaschło. Nieważne. Finalnie wyszły nam takie babole, z których tak naprawdę nie jesteśmy specjalnie dumni. Ale e, doszliśmy do wniosku metodą prób i błędów, że jednak wyciąganie tych listew na świeżo, czyli znowu magiczne, w odpowiednim momencie, a ten odpowiedni moment to jest wtedy, kiedy na tym tynku jesteśmy już sobie spokojnie w stanie prowadzić łatę do ściągania nadmiaru, to właśnie jest ten moment, kiedy powinniśmy listwy wyciągać. Czyli tynk jest jeszcze taki trochę mokry, dokładamy ten sam tak naprawdę materiał, który wcześniej nakładaliśmy jako tynk i dzięki temu, tu musicie uwierzyć na słowo, tu była gdzieś listwa tynkarska, ale nie jestem w stanie jej zlokalizować, bo tak dobrze udało nam się ją zamaskować.
Gdzieś tam w komentarzach padło takie pytanie, czy te listwy aby i koniecznie trzeba wyjmować z tynku. No nie wiem, ja jestem amatorem, ja wyjmuję, dlatego że tak jest przykazane, więc z tym po prostu nie dyskutuję. Dla mnie jest to logiczne, no bo taka listwa, gdyby na przykład zardzewiała, no to mogą jakieś plamy rdzawe wychodzić później na tej ścianie i psuć efekt. Podobnie nawet samo to, że to jest jakiś element wtrącony, może też powodować, że farba będzie troszeczkę inaczej wyglądała, no i po co mi zasadniczo jakieś kreski na tej ścianie, na którą, w której wykończenie włożyłem tyle wysiłku. Te tutaj zmrówki, które mieliśmy listwy, one były trochę inaczej wykończone w stosunku do tych, które wcześniej mieliśmy bodajże z Castoramy czy tam z Leroy. Mianowicie one były tak jakby malowane i to powodowało, że tynk ich się gorzej trzymał i e, można było je wyjąć bez uszczerbku dla tych listew. Także muszę powiedzieć, że to taki dodatkowy bonus, bo e, nie dość, że tańsze, to jeszcze e, okazało się, że trwalsze. Także naprawdę e, jakby tutaj <laughs> cena nie była żadnym wyznacznikiem. Listwy wyrywaliśmy na świeżo, tak jak Ola wspomniała, czyli w momencie, kiedy tynk był związany na tyle, żeby prowadzenie później jakichś narzędzi po nim nie powodowało, oczywiście z odpowiednią delikatnością, nie powodowało uszkodzeń tego, co już zostało wcześniej wyrównane. Technika tutaj została opracowana taka, że wyskrobywaliśmy po prostu tynk na szerokość listwy. Nie próbowaliśmy tutaj walczyć z tą listwą na siłę, bo jedno, żebyśmy ją pewnie zniszczyli, a drugie, że byłaby szansa na to, że oderwiemy jakieś większe fragmenty tynku, a tego chcieliśmy uniknąć, więc ją po prostu podważaliśmy i delikatnie, delikatnie wyciągaliśmy na całej długości ściany i powiem Wam, że te listwy wyszły chyba wszystkie bez szwanku, więc ze spokojem można je użyć kolejny raz. Po usunięciu listw zostają oczywiście takie brzydkie ślady, no i trzeba je jak najszybciej uzupełnić po to, żeby one związały się z całą resztą tynku. No i kiedy to się właściwie dzieje? No jak widać, tak jak Ola mówiła, robiliśmy to pole po polu, w związku z tym musieliśmy mieć dwa pola wypełnione, żeby można było wyrwać pierwszą listwę, tak? I generalnie tak to właśnie działało. O tym, jak ten tynk wygląda po zakończeniu etapu narzutu, decyduje tak zwane zacieranie, czyli jest to technika, w której po prostu zacieramy sobie ten tynk i uwaga, jak z wszystkim w tynkowaniu, musi zostać wykonana w odpowiednim momencie. Odpowiednim. Odpowiedni z naszego doświadczenia wynika, że jest to wtedy, kiedy ten tynk już zwiąże, ale nadal jest wilgotny i przy zacieraniu pacą da się wyciągnąć to mleczko i wtedy ta powierzchnia się nam tutaj idealnie łączy. Jak widać, jeszcze mamy troszeczkę pracy przed sobą, żeby to zacieranie opanować w stu procentach. Tam jest zrobione najlepiej.
Ale zanim przejdziemy do tego, dlaczego tam najlepiej wygląda, to może jeszcze kilka słów o samym procesie zacierania. No generalnie polega on na tym, że bierzemy sobie styropianową pacę, oczywiście w odpowiednim momencie zaczynamy takimi ruchami okrężnymi ten tynk sobie, no właśnie zacierać, tak jak sama nazwa tej czynności mówi. No i idea jest taka, żebyśmy e, tak rozciągnęli sobie ten tynk po ścianie, żeby stanowił on jedną powierzchnię i co najważniejsze, żeby to była powierzchnia płaska. I jeżeli teraz przegapimy moment, w którym tynk ma idealną wilgotność, no to wtedy możemy sobie pomóc opryskiwaczem, czyli dodajemy sobie troszeczkę wody. Tutaj jak widać u nas ten tynk stosunkowo szybko sechł, więc musiałem się troszeczkę spieszyć i tam widać, że kolejne pole jeszcze nie jest do końca nawet zaciągnięte, a ja już zaczynam zacierać, bo po prostu bałem się, że nie zdążę i będę miał ten tynk posuchy i później będę musiał nie wiadomo ile tam na niego pryskać, a to już tak fajnie nie wychodzi. Najfajniej wychodzi, jeżeli traficie w punkt, kiedy ten tynk po prostu jest wyschnięty na tyle, żeby można go było zacierać, nazwijmy to w sposób naturalny. To jest ta ściana, która była tynkowana z użyciem tego Mapeya i tutaj warstwa wynosi około sześć milimetrów. Została zatarta w odpowiednim momencie, z odpowiednią ilością wody i jak widać, naprawdę powierzchnia jest rewelacyjnie wykończona. Ojoj, oj, chyba się wygadałem, jeśli chodzi o efekty z użyciem Planicate'a. Natomiast da się to zrobić zarówno lata przy użyciu tego Planicate'a, jak i przy użyciu po prostu tynku.
Ja wiem, że może się z daleka wydawać i zwłaszcza na filmach przez filtry aparatu, że te nasze ściany są wręcz idealne. Natomiast nie, to nie jest tak perfekcyjnie, bo nie byliśmy w stanie uniknąć pewnego problemu. Pęknięć. Otóż mimo że staraliśmy się nie przekraczać na tynku tych dwóch centymetrów bez dodawania Mapeya, no to, to nie, nie byliśmy w stanie tego osiągnąć. I tutaj na przykład właśnie było takie miejsce, gdzie zdecydowanie było więcej niż dwa centymetry. I po kilku, tak naprawdę kilkunastu minutach zaczęliśmy już widzieć, że ten tynk zaczyna nam pękać w niektórych miejscach, bo to oznacza, że on tak jakby zaczyna spływać trochę, nie? Czyli tu się odspaja, a tu zaczyna się go robić więcej. No i efekt finalny jest taki, że tu trzeba poprawić, a tu trzeba zeszlifować. Więc wiecie, nie wiem, czy jest jakaś metoda, żeby tego uniknąć, yy, po prostu może mniejsze warstwy nakładać, to jest nasze podejrzenie, ale może macie jakieś inne tutaj wskazówki, jak tego unikać.
No i w sumie to jest najgorszy fragment tego naszego aktualnego tynkowania, a reszta wygląda rewelacyjnie. No ale wracając do Mapeya. Otóż sprawdził się idealnie i przeniósł tą robotę na zupełnie wyższy poziom, bo pracowało się z tym naprawdę rewelacyjnie, słuchajcie. Udało się zrobić i pięknie zatrzeć tą grubość, no tak jak mówiłem, tam w jednym miejscu był milimetr dosłownie, ale na większości sześć milimetrów Wszystko się pięknie kleiło. Dodawaliśmy to zgodnie z kartą techniczną, jeśli ją dobrze zanalizowaliśmy, bo tam jest, można wykorzystać ten produkt do wielu y, procesów, więc jeśli dobrze to czytaliśmy, to mieliśmy to mieszać jeden do czterech. Cztery części wody, jedna część tego Planicrete'a. I tak robiliśmy. Próbowaliśmy też zmniejszyć tą dawkę i wtedy już nie było tak pięknie.
<laughs> A dlaczego próbowaliśmy ją zmniejszyć? Bo jesteśmy z Poznania, a ten Mapei jest strasznie drogi. Więc tam, gdzie nie było takiej, wiecie, wielkiej potrzeby, żeby to, tego Mapeja używać, no to stwierdziliśmy, dodamy połowę, czyli cztery i pół litra wody, pół litra Mapeja i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, działało, ale tak naprawdę bez jakichś tam spektakularnych efektów. Natomiast tak jak powiedziałam, to jest kwestia ceny i to jest właśnie ta cena, to jest największy mankament Mapeja, bo za taką pięciolitrową, e,
Pięciokilogramową. Ona ma cztery, coś tam, jest, bo to jest cięższe od wody.
Okej, dobra. Za taki baniak pięciokilogramowy zapłaciliśmy coś w okolicach sto sześćdziesiąt do stu osiemdziesięciu złotych. Jeżeli to sobie, no i to teoretycznie powinno wystarczyć na pięć worków tynku. Tynk kosztuje jedenaście dwanaście złotych. Mapei, dodatek wychodzi nas trzydzieści, trzydzieści sześć złotych, coś w tych okolicach. Więc, że tak powiem, może podnosi ym, pracę na wyższy poziom, ale podnosi ją też na wyższy poziom cenowy i to razy cztery.
Tak, ale nie oszukujmy się, gdyby nie ten Mapei, to nie byłoby szans na wykonanie tak cienkiego tynku. A tak jest i wygląda pięknie.
I się trzyma na tej ścianie już kolejny dzień. Codziennie przychodzimy i patrzymy na to z niepokojem.
Co ty, kobieto, opowiadasz, że tu jest nierówno? Jak jest nierówno? Proszę, proszę, weź telefon, proszę.
Ja nie powiedziałam nierówno, tylko nieperfekcyjnie. O, tego
No to pokaż Państwu, jak tu jest nieperfekcyjnie.
Proszę mi tu nie inputować coś, czego nie powiedziałam.
Proszę, proszę tam w komentarzach napisać, czy takie tynkowanie, gdzie tu jeszcze ma przyjść szlichta, jest nieperfekcyjne. Jeśli chodzi o tego Planicrete'a, to powiem Wam szczerze, że w powiązaniu z tym Krajzelem pięćset sześćdziesiąt on uzyskał konsystencję takiej jakby zaprawy wyrównującej, a nawet może troszeczkę kleju do styropianu. W związku z tym, e, gdy musieliśmy wkleić tutaj takie obniżenie nadproża, które wykonaliśmy ze styropianu, stwierdziliśmy, że go do tego użyjemy. I generalnie od strony plastyczności było wszystko super, natomiast no jak to tynk cementowo-wapienny, on jednak znacznie dłużej wiąże niż klej do styropianu, w związku z tym musieliśmy później swoje odczekać, żeby móc to w ogóle zatrzeć. I teraz, tak jak wspominałem, tynki cementowo-wapienne mogą być trójwarstwowe, w związku z tym możemy tutaj wykonać warstwę szlichty, czyli położyć taką warstwę finiszową. Ta warstwa nie jest tematem dzisiejszego odcinka, bo planujemy jeszcze jeden odcinek z testem dwóch różnych gładzi cementowo-wapiennych i wtedy Wam to pokażemy. Także do następnego odcinka.